Naszym gościem jest dzisiaj nowy trener Drawy, pan Tomasz Grzegorczyk. Witam, panie trenerze.
Witam.
Panie trenerze, gratuluję przede wszystkim serdecznie z okazji przejęcia funkcji w naszym klubie.
Dziękuję.
Dość niespodziewanie, co prawda, zastąpił pan Grzegorza Kwiatkowskiego. Jak to się stało, że znalazł się pan w Drawsku?
Znaczy w Drawsku bodajże 12 lat temu przed moją gdzieś emigracją do Niemiec byłem krótko wypożyczony z Błękitnych Stargard, którym jestem wychowankiem. 12 lat ostatnich spędziłem jako zawodnik w Niemczech i w Irlandii Północnej, w Ekstraklasie Irlandii. Ostatni rok pracowałem w Niemczech jako pierwszy trener czwartoligowego klubu, z którym osiągnąłem awans do Regionalligi niemieckiej. W Drawsku mniej więcej przez kontakty zawodników, z którymi wcześniej grałem, Andrzej Pedrycz wykonał do mnie telefon, usłyszał, że po prostu nie podjąłem dalej pracy w Niemczech i z tego względu zapytał się, czy istnieje taka szansa, żebym przyszedł do Drawska. Wiem, że Drawsko jako miasto uważam, że jeszcze jako zawodnik odczułem to samo, że Drawsko to jest dobre miejsce, gdzie liczy się futbol. Z samorządem, załóżmy, miasta na czele z panem burmistrzem. Odnośnie też kibiców zawsze miałem dobre odczucie, to jest miejsce, gdzie może piłka zaistnieć i tym bardziej, że uważam za jakiś sukces, że Drawsko miało trzecią ligę, szkoda, że spadło. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała w tym roku. Z tego względu podjąłem temat i zacząłem rozmawiać z zarządem.
A obserwował pan wcześniej Drawę gdzieś tam w jakichś meczach?
Tak, byłem na jednym meczu, skorzystając z tego, że po prostu mieszkam w Stargardzie Szczecińskim, mimo że prowadziłem klub w Niemczech. Grając swój mecz ligowy w sobotę, byłem na jednym meczu, gdzie Drawa Drawsko grała z Błękitnymi Stargard, bodajże remisując 1-1, gdzie Grzesiu Wawręczuk strzelił jedną z bramek, także zespół mniej więcej kojarzę, także tych zawodników też gdzieś z twarzy, załóżmy, czy z nazwisk.
A jak pan ocenia miniony sezon?
Znaczy, na pewno gdzieś uważam, że w zeszłym sezonie na pewno gdzieś miało duże znaczenie ten start w trzeciej lidze. Pierwsze 6-7 meczy, gdzie Drawa nie odniosła tam znaczącego sukcesu i trochę tych punktów brakowało. Runda jesienna nie była, runda wiosenna na pewno nie była zła w wykonaniu Drawska. No szkoda, że brakowało tych dwóch punktów, żeby utrzymać tą trzecią ligę. Moje gdzieś zdanie takie osobiste, że trochę brakowało tych, załóżmy, bramek, gdzieś tego wykończenia akcji, trochę tych akcji gdzieś z przodu Drawsku, dlatego gdzieś gdzieniegdzie tych meczy Drawsko przegrało.
Obserwuję pana już od kilku dni, a i razem z panem zajęcia prowadzi fizykoterapeuta pan Kordian Galiński. To nowość w Drawie. Jakie zadania stoją przed panem Kordianem?
Tak, Kordian to jest, tak można powiedzieć, że mój wymysł. Z Kordianem Kordianem podjąłem pracę rok temu, znając jego doświadczenie i fachowość gdzieś w przygotowaniu treningu, przygotowaniu drużyny od strony fizycznej. Podjąłem rozmowę z zarządem, skoro obejmuję stanowisko pierwszego trenera, fajnie by było mieć taką osobę tutaj w Drawsku. Wiem, że to być może nowość. Kordian Galiński generalnie jest fizykoterapeutą, jest uczestnikiem wielu kursów i szkoleń w tym kierunku, także w przygotowaniu drużyny pod względem fizycznym w grach zespołowych. Między innymi był na dwóch paraolimpiadach w Sydney i w Sydney i w Atenach, także gdzieś nieobce mu są te sportowe rzeczy. Kordian ma za zadanie generalnie od strony, można powiedzieć, medycznej czy tej fizykoterapeutycznej objąć zespół. Dodatkowo do tego przygotowuje ze mną razem zespół pod względem fizycznym. Do tego też są, załóżmy, zakupione, można powiedzieć, nowe sporttestery w klubie, także każdy będzie posiadał taki sporttester. Gdzieś będziemy bazowali na pracy gdzieś na tym naszych testach, takich gdzieś wymyślonych przez nas dwóch, gdzie chłopcy będą przechodzić te testy w następnym tygodniu, na początku, poniedziałek, wtorek, i intensywność tych treningów i załóżmy praca na tym tętnie gdzieś ma spowodować, załóżmy, dobre przygotowanie tego zespołu pod względem fizycznym. Wiem, że to w Polsce, w tej lidze, załóżmy, no jeszcze zobaczymy w jakiej lidze jest to istotne.
No, wspomniał Pan, że pracował Pan w Niemczech i tam uczył się Pan fachu, tak by Pan powiedział? Takie niemieckie przygotowanie?
Znaczy niemieckie przygotowanie, na pewno co z Niemczech wyniosłem, to jest przede wszystkim dyscyplina. Dyscyplina poza boiskiem, dyscyplina na boisku, dyscyplina taktyczna. Niekoniecznie jestem zwolennikiem takiej starej szkoły niemieckiej, bo generalnie ona gdzieś przygotowała, znaczy bazowała głównie na przygotowaniu fizycznym, dużo biegania, gdzieś dużo tych, można powiedzieć, siłowni i przygotowania siłowego. Ja jestem, można powiedzieć, gdzieś zwolennikiem tej młodej szkoły, niekoniecznie niemieckiej, bo może być też i polskiej. Jest mnóstwo zdolnych polskich trenerów, gdzie dla mnie najistotniejszą rzeczą jest gdzieś w gruncie rzeczy ta piłka. Także na naszych treningach, czy załóżmy w naszym przygotowaniu, głównie będę bazował na zajęciach na boisku, głównie w grze i tam przygotuję zespół na pewno pod względem też fizycznym. Także w Niemczech, może w Niemczech pracowałem jako trener ostatni rok, ale kończyłem szkołę trenerów tutaj naszą, polską, w Warszawie, w PZPN-ie.
Czyli taka mieszanka, tak?
Taka mieszanka, tak.
I
Posiadam licencję UEFA, którą zdobyłem tam w szkole, także że można powiedzieć, że też trochę wiem tej polskiej szkoły, jak to wygląda.
Drawsku nadal nie wiadomo, w jakiej lidze zagra nasz zespół, jakby nie patrzeć. I mówi się wiele o wycofaniu Orkana czy też Chemika Police. Czy to nie utrudnia czasem przygotowania? Jak się przygotowujecie? Jak na trzecią ligę bardziej, czy...
No, na pewno Jak ja podejmowałem rozmowy też prezes i cały zarząd gdzieś mówił, że tak naprawdę nie wiemy, w jakiej lidze wystartujemy. Głównym moim zadaniem było przygotować zespół do występu w czwartej lidze, no bo niestety Drawsko spadło do czwartej ligi. Wiem, że i też dochodzą mnie słuchy, jak sytuacja wygląda w tych dwóch klubach. Także moim zadaniem jest przygotować zespół tak optymalnie, żeby mógł też występować w trzeciej lidze. Wiadomo, że to też nie jest sytuacja komfortowa, gdzie się tak naprawdę nie wie jeszcze, można powiedzieć, w tym drugim gdzieś mikrocyklu, w drugim tygodniu gdzieś treningów, w jakiej lidze się zagra. Ja mam nadzieję, że ta sytuacja się też wyjaśni jak najszybciej, tym bardziej też można powiedzieć ta sytuacja kadrowa z zawodnikami.
W Drawsku wśród kibiców panuje przekonanie, że spadek to głównie wina zbyt słabego składu, czy tam złego podejścia zawodników do gry. Mówi się nawet, że to za dużo gwiazd, za mało ludzi tak naprawdę do gry było. Jaki ma pan plan co do składu osobowego? Wcześniej się mówiło, że niby wszyscy zostają, takie głosy dochodziły z klubu. Teraz to już nie jest tak do końca pewne. Wie pan coś na ten temat? Ma pan jakieś plany?
To oczywiście, że mam plany. Generalnie przychodząc też znałem tych zawodników. Dużo się mówi odnośnie tych zawodników, że byli źle przygotowani, czy za dużo gwiazd, za mało ludzi, można powiedzieć, do biegania, czy do większej pracy gdzieś na tym boisku. Generalnie ja, będąc zawodnikiem, byłem też zawodnikiem, który występował podobnie, że gdzieś nie gwiazdował, a więcej pracował. Też lubię takich zawodników jako trener, gdzieś gdzie więcej pracują, gdzieś podejmują więcej wyzwania gdzieś na tym boisku, a nie próbują gdzieś gwiazdować. Także na to będę na pewno zwracał uwagę. Odnośnie personali, no na pewno
No po tym tygodniu z tego składu co panu zostało, bo oprócz tych nowych głów to zaraz porozmawiamy jeszcze. To na kogo pan postawił z tych starych zawodników, którzy byli jeszcze w zeszłym sezonie?
starych zawodników na pewno w ciągu 2 tygodni, może nie całych 2 tygodni, można zauważyć na pewno profesjonalne podejście takich zawodników jak Batista. Nie chcę nikogo wyróżniać, bo gdzieś to jest początek naszej pracy i jednego mogę pominąć, ale na pewno uważam, że Marek Hermanowicz, znacząca postać, fajnie pracuje na treningach, widać. Czy Mateusz Jureczko, gdzieś tam się mówi, że o nim różnie, nie będę mówił jak, ale mówi się różnie, też fajnie pracuje w pierwszym tygodniu, zobaczymy, jak ta nasza współpraca się będzie układała. Generalnie gdzieś uważam, że tą dyscypliną, którą gdzieś tam w Niemczech można powiedzieć, że zdobyłem,
To z kim byłoby się tak trudno rozstać w takim razie?
z kimś trudno by się było rozstać, załóżmy z tych zawodników.
Tak. Kogo pan widzi jako niezbędne osoby w drużynie?
Niezbędną na pewno widzę osobę, tak jak mówiłem, powtarzam, Marka Hermanowicza, czy załóżmy Kaczmarka w bramce, czy ewentualnie w środku Zbyszka Węglowskiego. Z tymi zawodnikami też będziemy rozmawiali, zobaczymy, jak będzie ich sytuacja wyglądała. Także z tymi zawodnikami na pewno, też nie chcę pominąć paru zawodników, którzy też fajnie wyglądają w pierwszym tygodniu, także ja generalnie takich typowo personalnych Decyzji jeszcze nie podejmuję w tym tygodniu. Zostawiam sobie ten czas do tego sparingu pierwszego, takiego oficjalnego z Wielimem Szczecinek. Na pewno już wtedy jakieś pierwsze decyzje zapadną odnośnie tych osób, które były.
No wcześniej o tym też rozmawialiśmy, a największy problem był z napastnikami. Słabo sprawialiśmy trzy bramki. Teraz odszedł Klose, nie ma Peple. Słyszałem o Wawrzeńczuku, że raczej też nie zostanie w Drawsku. To kto będzie strzelał do bramki?
No generalnie to tutaj jest, można powiedzieć, że nie bolączka, ale tutaj trzeba będzie głównych tych wzmocnień szukać. Tym bardziej, że w Drawsku potrzeba nam młodzieżowców. Także gdzieś będziemy szukali, próbowali znaleźć tych młodych, zdolnych napastników z naszego gdzieś regionu. Także no już jest w klubie, można powiedzieć, że jeden zawodnik,
Może pan zdradzić jakieś nazwiska? Już coś wiadomo?
Michał Kotulak, z którym współpracowałem w zeszłym roku, także zawodnik między innymi z doświadczeniem, bo 30, można powiedzieć, dwuletni, ale zawodnik, który grał między innymi w Ekstraklasie, w Pogoni Szczecin, zwiedził wszystkie te kluby tutaj nasze ligowe, czy w Kotwicy, czy we Flocie Świnoujście, czy w Chemiku Police, czy w Odrze Szczecinek, jeszcze wcześniej Odra była w drugiej lidze, także grał gdzieś na poziomie. Fajnie prezentował się w ostatnim roku tam, gdzie byłem, też się jakoś nie dogadał w zeszłym roku, znaczy odnośnie nowego roku w Niemczech. Można powiedzieć, że to jest mój wymysł, gdzieś go tu sprowadziłem. To jest zawodnik bardzo energiczny, bardzo żywiołowy na boisku, szybki, przede wszystkim bardzo szybki. Uważam, że jeden z najszybszych zawodników gdzieś na pewno będzie w tej lidze, w której będziemy grali, czy w trzeciej, czy w czwartej. Można go gdzieś wykorzystać i też jest alternatywa do przodu.
A jaka jest szansa, że zagrają jacyś drawszczanie, może jacyś juniorzy? Jakie ma pan w ogóle poglądy na fakt, że w większości klubów grają zawodnikami z zewnątrz <laughs> i coraz mniej stawiają na swoich wychowanków? Pan widzi potencjalnych piłkarzy z Drawska? No.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Generalnie jestem trenerem, który gdzieś tam w pewnych kwestiach nie podejmuje dyskusji, a w pewnych kwestiach podejmuje dyskusję, to dużą dyskusję, wiedząc, jakie gdzieś bolączki są tutaj w Drawsku, że tych wychowanków jest mało, że tych juniorów gdzieś jest mało. Też próbowałem ściągnąć wszystkich zawodników, którzy gdzieś tam listę miałem młodych. Także jest między innymi Maciek Capek, który był w Salosie, to jest drawszanin, młody chłopak, 95 rok, ale fajnie wygląda w pierwszych tygodniach. Gdzieś jest, załóżmy, pomysł, żeby ewentualnie wzmocnił nasz klub. Jest paru chłopaków z drugiej drużyny, jest tych chłopaków znacząca ilość, także nie znam wszystkich z nazwiska i z imienia, ale jest paru drawszanin, którzy trenują z nami i ewentualnie to jest alternatywa, żeby wzmocnić gdzieś ten skład. Na pewno jako pierwszy trener pierwszego zespołu gdzieś myślę o tych naszych narybkach, można powiedzieć, stąd z Drawska, także nie będzie ta moja współpraca się opierała tylko i wyłącznie gdzieś na pierwszej drużynie. Ja też powiedziałem na zarządzie, że będę starał się gdzieś współpracować z tymi trenerami, którzy gdzieś trenują, załóżmy, naszych juniorów czy trampkarzy, żeby troszkę ewentualnie ta współpracę zacieśnić i ewentualnie jakiś system szkolenia wprowadzić tu w klubie, żeby tych chłopaków jeszcze gdzieś więcej nam przybywało. No generalnie się mówi w większości klubów, że fajnie jak jest dwóch zawodników zawsze co roku w pierwszej, chociaż młodzieżowców w pierwszej drużynie, wiadomo, że to jest też gdzieś ciężkie do osiągnięcia, znając liczebność gdzieś Drawska, no też nie jest mała, nie jest duża miejscowość, no ale też większość tych zawodników, czy większość tych chłopców gdzieś studiuje po Szczecinach, dlatego tak wygląda ta sytuacja, że gdzieś mamy więcej przyjezdnych.
Chociaż na przykład młodzieżowców chociaż, tak?
Ja też nie jestem zwolennikiem, załóżmy, za dużo przyjezdnych zawodników, będąc w Niemczech. Miałem bodajże 14 zawodników, którzy byli gdzieś mi z Niemiec, czy z Magdeburga, czy z Hamburga, czy z Hanoweru, a nie miejscowi. I wiem, że, i to też podkreślam od początku współpracy mojej z tą drużyną, że zawodnicy, którzy są tutaj, nie mogą się tylko identyfikować z tą drużyną, ale z całym klubem. Oni mają grać dla Drawska, nie tylko i wyłącznie dla siebie, nie tylko i wyłącznie dla tej drużyny, ale dla Drawska, dla tych kibiców, którzy tutaj potencjalnie przyjdą na każdy mecz.
Wczoraj po treningu <laughs> otrzymałem od pana plan treningowy i powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony intensywnością zajęć. To taka filozofia niemiecka właśnie?
Znaczy, tak, generalnie był gdzieś w pomyśle był obóz, można powiedzieć, tutaj dochodzeniowy w Drawsku.
Codziennie treningi?
Mieliśmy być gdzieś skoszarowani tutaj w Gutowie ewentualnie, albo gdzieś tutaj na naszych obiektach. Nie, uważam, że gdzieś tam pomysł nie był zły, ale też nie miałbym takiej możliwości, żeby każdy mógł załóżmy 2 razy dziennie trenować gdzieś załóżmy w tym okresie przygotowawczym w ciągu tygodnia. Także rozbiliśmy gdzieś te treningi razem z Kordianem, żeby zawodnicy byli gdzieś u nas tutaj w tygodniu 3 razy na naszych obiektach trenowali, a między innymi z tego względu, że jest możliwość z tymi zegarkami, z sportesterami,
Tam jeszcze zadania domowe dostają, tak?
dostają zadanie domowe, żeby nie zapomnieli, że pracują załóżmy sami też dla siebie, pracują z sportesterami, także tak to oczywiście, także tak jak mówiłem, to mają sportestery, pracują u siebie gdzieś w swoich miejscowościach, przyjeżdżają na trening po tym dniu wolnym, ewentualnie dniu wolnym, mówię dniu, w którym nie są w Drawsku, jest to kontrolowane przez nas, jak zrobili tą pracę.
Czyli to będzie jeszcze weryfikowane, rozumiem, tak?
Ta sytuacja wygląda tak, że to jest pierwsze 2 tygodnie, gdzie jest codziennie trening, później już jest sytuacja inna, gdzie już troszkę schodzimy trochę z tej intensywności objętości.
No będą sparingi, będą przerywać, ale w sumie treningi praktycznie dzień w dzień.
Dzień w dzień, no praktycznie, że dzień w dzień, no to po to jest też okres przygotowawczy, gdzieś trzeba zrobić tą bazę taką przygotowania gdzieś fizycznego. Generalnie ja jako trener uważam, że wiadomo, że to nie są wszyscy zawodnicy, którzy grali w zeszłym roku, ale widzę gdzieś też więcej możliwości w przygotowaniu taktycznym drużyny. Jest też ciężko, załóżmy w 5 tygodniach popracować nad stroną fizyczną, nad stroną taktyczną, mając bodajże 3 treningi do do użytku swojego. Także jest dużo rzeczy, nad którymi chciałbym popracować z drużyną, nad stałymi fragmentami, żeby te treningi wyglądały też zróżnicowane, ale żeby dały też każdemu zawodnikowi poszczególnie, a całej drużynie gdzieś te przygotowanie.
No a propos treningów, jak panu się podoba baza?
Nie no,
Tutaj, jak ona to wygląda na tle tych niemieckich baz, o podobnych ligach oczywiście.
nie no, na pewno. W podobnych ligach na pewno Drawsko nie ma czego się wstydzić. Ja mówiłem od razu i wiedziałem to, jak przychodziłem do Drawska, że tu jest super baza. Mamy sztuczną murawę pełnowymiarową, euroboisko, do tego uważam, że bardzo dobrej jakości murawę, także nie używamy jeszcze w tym pierwszym miesiącu tej trawy, no, brakuje trochę chłopakom tej trawy, można powiedzieć, prawdziwej. Warunki uważam za można powiedzieć, no, w pełni profesjonalne, także też jestem tutaj po słowie z panami, którzy tutaj pracują, mamy do dyspozycji ewentualnie siłownię, gdzieś fajnie sobie można te treningi ułożyć, także to wygląda perfekcyjnie. Nie ma absolutnie zarzutu, tym bardziej, że no nie zdarza się też często, gęsto, że przychodząc do klubu ma się do dyspozycji takie możliwości w sprzęcie do treningu, czy załóżmy, no gdzieś moja <clears throat> filozofia jest taka, że gdzieś ta waga jest w klubie, jest kamera w klubie, gdzie analizę można zrobić meczową, pomeczową, przedmeczową. A załóżmy, zawodnicy nie mogą na cokolwiek narzekać w tym klubie.
No to mamy trenera, mamy bazę, mamy możliwości, to do kiedy kompletujemy skład i jakie cele na przyszły sezon?
Znaczy, oczywiście, cele. No jeżeli mówimy o czwartej lidze, to cel jest tylko i wyłącznie jeden, awans do trzeciej ligi. Jeżeli mówimy o czwartej lidze. Także cel jest postawiony przed zespołem jasno, klarownie. Jeżeli jest czwarta liga, to jest tylko i wyłącznie awans do tej ligi, w której chcemy być. Jeżeli sytuacja się wyjaśni tak, że jesteśmy w trzeciej lidze, sytuacja wygląda tak, że na pewno na początku chcemy dobrze wystartować. Ja wiem z doświadczenia, że najważniejsze jest gdzieś...
No bo różnica poziomów, jakby nie patrzeć, między trzecią a czwartą ligą to jednak jest kosmos.
Dokładnie, dlatego fajnie by było też wiedzieć gdzieś jak najszybciej, w której lidze będziemy, bo też będę wiedział, jak załóżmy dobrać zawodników do odpowiednio do którejś z lig i też do tych...
No ale jakieś informacje dochodzą, do kiedy to ma być już wiadomo?
Tak, no wiemy, że gdzieś do połowy następnego tygodnia będzie wiadomo, że gdzie będziemy grali, czy jest szansa w trzeciej lidze, czy jest szansa, czy załóżmy zostajemy w czwartej lidze, także do połowy następnego tygodnia będziemy gdzieś to wiedzieli. Generalnie ja zawodników, tych, którzy są w Drawsku, gdzieś próbuję odizolować od tej, wiadomo, że to siłą rzeczy oni gdzieś tam gazety czytają, czy załóżmy gdzieś tam w swoich kontaktach telefonicznych wiedzą, czy tam załóżmy słuchy ich dochodzą, jak to wygląda. Ja generalnie chciałbym to odizolować trochę ten zespół, żeby oni pracowali swoim rytmem, swoim systemem.
A jak dostaniemy wiadomość, będziemy wiedzieli też, jak zareagować na to i zareagować też personalnie. Generalnie odnośnie składu ja chciałbym tak kadrę, mniej więcej 3/4 kadry mieć skompletowaną na pewno do czwartku następnego tygodnia, także sobie daję gdzieś jakieś 7-8 dni, żeby już mieć 3/4 kadry. Wiadomo, że gdzieś może ktoś się nie dogada, to okienko transferowe jest tak zrobione, że jeszcze gdzieś może ktoś fajny wypłynie.
No to panie trenerze, na koniec kilka słów o sobie. Mieszka pan w Stargardzie i...
Mieszkam w Stargardzie, jestem zamężny, także mam dwójkę dzieci. Dwójkę dzieci, syna Filipa, 7-letniego i syna Kacpra, 6-letniego, także gdzieś ten narybek jest. Jestem trenerem z licencją UEFA, byłem zawodnikiem wiele lat, od 7 roku życia grałem w piłkę, jestem wychowankiem Błękitnych Stargard. Między innymi też byłem w kadrze do lat 16-17 jako zawodnik. W kadrach młodzieżowych czy makroregionalnych też uczestniczyłem. Od 12 lat byłem zawodnikiem gdzieś za granicą, wróciłem do Polski. Zobaczymy, jak ta współpraca gdzieś się będzie układała. Na pewno też sobie daję szansę i też sobie dużo gdzieś obiecuję po tym roku. Zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Generalnie z hobby wiem, że tu jest około dużo gdzieś jezior wokoło, także
No, ma pan tutaj 100 metrów niżej.
lubię wędkować, także lubię wędkować gdzieś.
Tam też się biegało. <laughs>
Tak, lubię wędkować i to jest takie jakieś moje hobby.
No to pozostaje nam życzyć tylko wyłącznie powodzenia, żeby to się wszystko udało i liczymy również z naszej strony na współpracę, że będziemy mogli się częściej spotykać i rozmawiać.
Jak najbardziej.
Także serdecznie gratuluję i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.